Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Pokażę Wam yy, pewnego mita, którego poznałem na Pet Simulator X oraz pokażę Wam moje konto po napadzie hakerskim. To już chyba jest kolejny, nie wiem, czy Wam mówiłem, ale jest to kolejny napad hakerski, który miałem i no sami zobaczycie, co tam się stało. Naprawdę bardzo y, to jest smutne, ponieważ usunęło mi moje najlepsze pety tak naprawdę. Ale koledzy mi jeszcze trochę dali, bo są dobrymi ludźmi i y, troszeczkę się już odrobiłem. Ale pamiętajcie, że na dziesięć subów y, pokazuję twarz na YouTube. Y, no. Także dostałem od kolegów te dwa technokaty. Tutaj, te dwa. Y, jeszcze w sumie dostałem, już wam pokazuję, y, dostałem jeszcze tego peta, Blue Fluffy'ego i tak naprawdę to wszystko, więc dostałem trochę tych, tych petów, ale na te technokaty akurat wygrałem konkurs na WhatsAppie. Na te dwa technokaty trzeba było coś tam zrobić, no i wygrałem konkurs, ale ja konkursy będę wam y, organizował, jak już troszeczkę y, dłużej będę nagrywał na YouTube'a i tyle. Dobra, przejdźmy do tego mita. Musicie sobie pójść na y, ten, na Steampunk Chest. Steampunk Chest to jest, y, Boże, to jest tutaj Steampunk i to jest tutaj, na Steampunk Chestie. Zbiorę trochę monet w sumie. I dzisiaj zrobimy sobie też taką zwaną wróżbę odcinka, że otworzymy jakieś jajko i może na coś o niego wyleci. A ten mi znajduje się tu, że możemy tutaj chyba wejść. Tak, tutaj. I tutaj możemy na przykład jak w chowanym się tutaj schować. Zdejmę wszystkie pety, Boże. I tutaj na przykład w chowanym możemy się o tutaj w teksturach tak schować. I wejdę na przykład tu i patrzcie, w ogóle mnie nie widać, tylko trochę rękę, ale w ogóle na przykład nie widać. Ja będę organizował takie coś niedługo, ale to później Wam już powiem. Dzisiaj też otworzymy sobie ze trzy albo dwa jajka, nie wiem, zobaczymy. Ale jeszcze wytraduję się z takim gościem, bo on podobno miał, no właśnie, mi jakoś zapłacić, bo ostatnio coś zrobił, ale to nieważne.
No właśnie, no to nie, nie będę. Nie no, nic mi nie zapłaczę. No nie wiem, co ja w ogóle mówię, dobra, nieważne. Yy, pójdźmy otworzyć jakieś jajko tutaj. A jeszcze zobaczmy, bo ja może mam coś tutaj do odebrania w Dark Techu. Jakiegoś peta Dark Matter. Chyba z tego co pamiętam, to miałem trochę. O, tutaj mamy. Yy, właśnie. I w sumie jeszcze wrzucę tego Immortusa. Żeby był sobie po prostu. No. Także tak to wygląda. Ja w ogóle muszę zobaczyć tego, tą kaczkę. Gdzie ona jest tutaj. Dark Matter Ducky. Chyba ją kiedyś rozdam, ale nieważne. Także tak. Pójdźmy jeszcze otworzyć ze dwa albo trzy jajka, bo trochę tych coinsów nazbierałem. I ogólnie to będziemy otwierać kilka tych jajek. No to w sumie na basiki i na rejry. Uwaga, co dropnie? Robot. Tylko że i tak mam usuwanie. To otwieramy trzy jajka. Raz, dwa. To jest drugie Cyberfox i teraz trzecie. Uwaga, coś dobrego, proszę, proszę, na odcinku. No, no i Cyberfox. No i teraz ostatnie. Teraz już ostatnie, czyli czwarte to będzie i robot. Dobra, to dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. A jeszcze Wam pokażę tutaj moje konto, właśnie tak wygląda po napadzie hakerskim. Troszeczkę mi petów było, a te w ogóle dostałem od hakera, więc fajnie. Dobra, yy, dziękuję za oglądanie, no i cześć.